Siemanko, z tej strony szczurek kropka P L dwa, dzisiaj jestem z...
Dawcikiem po raz kolejny.
No, po raz trzeci. <laughs> Aż trzeci raz. Jesteśmy na Sky Wars.
Ja jestem na drugi, jestem drugi, ale nieważne.
Jest, nie, bo byłeś jeszcze na igrzyskach.
Ale na Skywarsach nie byłem.
Jezus. <laughs>
Dobra.
Dobra, a, a ja przedtem pokazywałam, że miałam perłę na stałe? Nie, pa- nie pamiętam już. Chyba nie, nie?
E, nie chyba. Ale nie wiem, czy skrzynki, więc idę na środek. <clears throat>
Dobra, dobra, idziemy, idziemy, idziemy.
Tutaj, e, gdzie są skrzynki, które jest pod wodą? Nie.
Jakbyście coś słyszeli w tle, no to...
To przepraszam, bo tutaj, tutaj takie osoby wchodzą jedne do mnie i grają.
No, takie fajne osoby.
Nie lubię.
No. <laughs>
E, gdzie jesteś? O, tu ty!
Jezus, kurde, <laughs> jak ty wyglądasz. Jakbyś mnie bił. <laughs> Ja mam drewniany miecz, nie? Będę, będę ich straszyć drewnianym mieczem.
Ja, <laughs> ja mam
Albo ja już wiem, motyką będę ich straszyć.
Ej, ja mam łuk, masz strzały?
Mam strzały cztery, ale muszę tego typa zwalić.
Daj.
Dobra, już gówno, nie, nie zwaliłem. Czekaj, czekaj, czekaj. Może się uda, może się uda? Fuck.
Może jest wielkie i długie.
Jezus, dzięki, wiesz. Dzięki za pocieszenie. Koledze mi pomoże. To jest jakaś dziewczyna! Uuu, fuck, jaka dziewczyna! Fuck! <laughs> Zabiłem ją! Jezus, kurde.
Ja ją zrobiłem. Miki została zrobić <laughs>
Cheater, ja ją zabiłem!
Masz mieczyk.
Zabrałeś mi.
E, sobie.
O! O, o, to jest mieczyk na start, o ile się nie mylę. No tak, na start.
Masz jeszcze łuk z uderzeniem, sobie klatę wezmę.
O, o, o.
Masz spodnie? Masz spodnie jakieś?
Mam diaksowe.
To daj.
O, aha, ale mam jeszcze żelazny, bo ja mam na sobie diaksowe.
To mów! Ja mam osiem strzał, dobra.
Jezus, kurde. Ej, ej, masz to, ej, masz to, będziesz lepszy.
Ja się bawię snajpera!
O, czterdzieści jeden mieczyk.
Snajpera, który nie trafia. <laughs>
Jezus, jaki snajper.
No.
Aha, ty go nie zwaliłeś. Czekaj, typek. Pójdzie, pójdzie, pójdzie.
Nie.
Pip. <laughs> Ale ze mnie snajper. <laughs> Wykoksem ze snajperki. Jezus, jakiej snajperki?
Idę po niego.
Łuk.
Bum, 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 bum.
Jezus, kurde. <laughs> Zabij go.
Bum, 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 du, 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 du. On ma kobla. On ma diamentowy miecz!
<laughs>
No, to było
Nie gin.
ale ja go zabiłem.
Yeah!
Zresztą na czacie piszę.
Czekaj, zabiję typa.
Bo to sobie wezmę jeszcze.
No! <laughs> Jedna strzała mi została i nie trafiłem. I on się teraz tam kopie, jakby był na wakacjach.
Ja mam stak strzał już ponad około. Znaczy... Ponad. Dobra, to po...
Okej, zabawię się w snajperka.
<laughs> Bawię się snajperka.
Jezus, jak to brzmi, zabawię się w snajperka. <laughs>
Tam jest osoba, już idę po nią. Bum, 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 bum.
Zabij tego typa, bo nie będę się tutaj bawił z dziećmi.
No co nie strzelasz?
Oh, fuck.
To coś nie strzeliło. To ty?
Nie! <laughs> Nie mam strzału.
Słuchaj, kłam.
Zestrzeliłbym już dawno typa, który się kopał, wiesz, tyle, że nie mam strzału, nie? Ostatnią, którą... O, mam jedną!
A, brawo.
Te, teraz tak mi się z dupy pokazała.
Nie mam strzału, ale mam jedną.
Czekaj, nie będzie miał celowności za dobrej. Yeah! Poszedł!
Ko.
Został zabity przez... Zabiłeś go?
No.
Dawaj jeszcze tego jednego! Tylko...
Ko mnie jest?
Tak, około ciebie. Uważaj, bo on ma łuk chyba. Jezus, ty masz fuksa, nie?
Wow, ja mam... mam ja mam mocniejszy łuk. Łum. Nie umiem strzelać. Nie, mam, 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 mam dwa H P, mam dwa H P.
Powiedz mi, kiedy będzie się do mnie iść, ja, ja, ja mu zrobię, ja mu zrobię nóżki.
Strzelaj, strzelaj go! Strzelaj już czegoś. Jeśli, ej, to jest...
Jakie nóżki, sorry. Sorry, to nie B F. Jakie nóżki.
Bo ja mam trzydzieści strzał. Mogę strzelać.
A ziomek już tam. Kop się do niego.
Ej, ja go strzelę. Dobra.
Gdzie trafiłeś?
A ma już strzelać kiełbasiony.
Powiem ci kiedy. Jezus, kurde, to będzie teraz...
Design. On wymyślił.
Strzela!
No wiem. Strzelaj.
Jezu! Jezu, jak ci blisko strzelił. Jaki fuks.
Dobra, idę mu wpierniczyć, tylko muszę się... Dobra, nie ma lepszej klaty.
Fuks, masz fuksa i tyle.
Idę mu wpierniczyć.
Nie, ja się tak nie będę bawić, ty masz fuksa, nie? I pewnie będziesz mieć fuksa, jak go zabijesz i później mnie zabijesz, nie? Masz diaksowy miecz, nie?
Easy.
No, ja też jestem easy, pewnie zaraz powiesz.
Dobra, chodź.
Ostrzegam, zabiłem dzisiaj kolegę.
Zabi wow, wow, wow. Zabiłem chyba trzech graczy, czy czterech.
O, a ty go zabiłeś?
Tak. No co
To chodź do... <laughs> Poklepię się z tobą.
Tak, ogar.
Ja nawet refila nie mam, więc pozdro.
Ale mam. Ja mam pięć.
O nie, do, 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 do. Mam mieczyk ostrość jeden. Zadam ci bardzo dużo H P. I kamienny aż.
A jak? A, dobra. I się bałem.
Bez refili, bez refili.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja enchantuję dwa diamentowe miecze i ci dam, okej?
Uuu. Uuu. A może bez setów?
Gdzie jest enchanting table?
A może bez setów się bijemy?
Yy, dobra, co chodzi, zbijecie?
<laughs> Jezus.
Dobra, z setami, z setami.
Jezus.
trzy, dwa, jeden, start.
No! O, o, nie, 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 nie.
No jaki, jaki drugi?
Jaki freak, kurde, nie!
I stąd!
Nie, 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 nie! Spadaj! Jest! Jest!
Nie no.
Dostałeś siedem monet.
Dużo, no.
<laughs> Dobra, już będziemy kończyć. Zajebiście, kurde. Dobra.
No super.
Dobra, chodź na tą wyspę. To na tą zarąbistą... No mnie gdzieś wystrzeliło w dupę.
Ale ja, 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 ja na nie, ja na nie nie mogę skoczyć!
Chodź na tą zarąbistą wyspę.
Wow!
No!
Jakie to było? Widziałeś to? Zrobiłem całą.
Jezus, ja skoczyć na niej nie mogę. Czemu nie mam V I P-a? To bym sobie polatał.
Nie będzie miałem spadł.
Jezus.
Nie będzie.
No fuck! Dobra, ustawia się gdzieś gdzie indziej. Chodź do info, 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 info.
Nie no, ustawiamy się pięć minut.
U, info, dobra, info chodź.
Idę.
To fuck. A, czyś jestem za tobą. Dobra.
Kiedyś muszę, kiedyś muszę tego parkura przejść w końcu.
Ten gościu, co? Dobra, ustaw się ładnie.
Dobra.
Ten,
Cześć!
ten odcinek dobiegł końca. Mam nadzieję, że się, mam nadzieję, że się podoba. Łapki w górę, subskrybujcie. Ustaw się ładnie. <laughs> Nie proszę cię. <laughs> Dobra, mam nadzieję, że się podoba.
Dobra.
Łapki w górę, subskrypcje, proszę. Tak, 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 dobra, fajnie. Dobra, to do zobaczenia, cześć.
Chodź tu! Dobra.